Yo, także dziś Fortnite, tak? I jak już pewnie widać, to mam zmienioną nazwę, bo faktycznie za dużo było takich osób o takim samej nazwie, no to myślałem, żeby zmienić. No i tak wyszło, że tak teraz będzie się kanał nazywał, więc to tyle z wstępnych informacji. Ale tak, w ogóle zostałem poproszony o to, żeby pokazać to oto miejsce, tutaj szafkę. Ale pokażę to potem, bo zaspoileruję dzisiejszą jakby główną rzecz w filmie, tak? Którą jest. Także witam tutaj z stanowiska komentatorskiego, że tak powiem. I lecimy. No, także w skrócie tutaj wszedłem do bazy jakiejś. Myślę, dobra, ustrzelę typiarę. Ale okazało się jakimś w ogóle tankową. Nie wiedziałem w ogóle, co to jest za postać. I se strzelałem do niej długo, nie trafiałem sporo. Ale to trudno, więc musiałem użyć mojej specjalności, czyli ucieczki na plecy. No. Także uciekłem sobie, ale wróciłem silniejszy i pokonałem ją na dwa strzały, bo i tyle HP zostało. I upuściłem jakąś kartę, ale nie wiedziałem, co to było, więc zostawiłem. No i tu walka, ale to chyba boty były, więc jakoś tak słabo strzelali. Także to pewnie boty były. Ja też jakoś nie za dobrze strzelałem, ale ich ubiłem w końcu. No i tutaj walka z kolejnym botem chyba. Znaczy zgaduję, że to boty są, bo to było w ogóle późno, jakoś chyba grałem o drugiej może. No coś takiego o drugiej, więc dużo botów jest chyba wtedy. No, o, tu właśnie pierwszy gracz, z jakim zacząłem się strzelać po prostu. No i jakoś go chciałem ustrzelić, ale najwyraźniej się nie udaje, bo ma coś dużo HP. I się już zabudował, więc no ciężko, ciężko jest z nim. Tutaj w ogóle słyszałem jakieś dźwięki zza pleców chyba. Ale mi się wydawało. Wtedy grałem bez jednej słuchawki. I się obudował i dostałem teraz na twarz 3 strzały, więc się musiałem wycofać. No, ale to się tak skończyło chyba. Z tego co wiem. Tak, na tym się skończyło. Bo wtedy problem miałem jeszcze jeden. Bo właśnie wtedy przyleciał, jeszcze nie teraz, ale dosłownie za sekundę przyleci trzeci gość, no który właśnie zdjął tamtego. Jeszcze nie wiedziałem, gdzie on jest w ogóle. O, i właśnie mi zza pleców wyszedł i mnie strzelił. Miałem 31 HP. Ale to, co się stało, to teraz jest normalnie życiówka poleciała. Teraz życiówka. Aż będę musiał to zaraz w zwolnionym tempie puścić. O, patrzcie na to. Pyk. Ha, prosto w głowę dostał. Już wiedział, że nie ma ze mną szans. Już wiedział, że przegrał. Także teraz musiałem tylko z hakiem się wspiąć, strzelić, ale nie zdążyłem tym razem. Więc czas na drugą próbę. Ale pomyślałem, że najprostsza rzecz, czyli zniszczyć mu to wszystko i go po prostu zestrzelić. Także szybkie przeładowanie, przypadkowy strzał i gituwa.
No. Także to na tyle w sumie. Udało się wygrać po raz pierwszy. W końcu po tylu latach gry się udało wygrać. Zgaduję, że to pewnie było kilka tam botów ze dwa, zabiłem albo trzy, ale wiecie, liczy się wygrana. Dobra, teraz ten moment. Otwieram szafkę. No i tutaj mam po prostu takie rzeczy, no co mogę tutaj się rozwodzić, nie? Kupiłem tylko kilka skinów, bo jakoś tak chyba raz doładowałem za te 600 i dostałem tego skina wtedy. To chyba tyle z wszystkich doładowań było, bo wszystko mam z karnetu wyfarmione. Że to są wszystkie stare skiny po prostu, nie? Ja na przykład, nie wiem, z czwartego sezonu to wtedy chyba zacząłem grać, albo z trzeciego też coś będzie może. Nie, w trzecim nie miałem żadnego skina. Ale tak, tu są moje po prostu postacie. Nie jest jakoś super dużo, bo to z karnetów tylko rzeczy są. Z czwartego sezonu chyba ostatnią grę, jaką grałem, to na sezonie... Chwilka, będzie chyba ten? Ta, na sezonie ósmym, bo już potem nie grałem w ogóle. Wtedy to już grałem rzadko, tak zagrałem z dwa mecze, trzy mecze i dostałem takie podstawowe skiny, nie? A tak to już przestałem grać. Tutaj też nie grałem jakoś często, więc też nie wymaksowałem tamtego karnetu chyba. Ale pewien nie jestem. Nie, chyba ten był za wymaksowanie, to w końcu wymaksowałem. A tak, skiny tak się prezentują tutaj. Jeszcze plecaki też dosyć różne, też z karnetów wszystko mam. To nie wiem, to chyba ostatnio dostałem, nie? Tak, to ostatnio dostałem, jak wygrałem chyba nawet. Nie wiem nawet za co. Może z karnetu tego podstawowego. Tutaj kilofy takie, no to... No te zbieraki wszystkie to nic specjalnego, także ten mi się najbardziej podoba w sumie. Ten też w sumie jest całkiem fajny. Chociaż nie, Omegi, czy ten Omegi to jest fajny skin, ja pamiętam go, zawsze go chciałem mieć. Taki topór też w sumie całkiem fajny, nie? Z lotni mam tutaj, no tyle. Oj, właśnie tą parasolkę dostałem ostatnio. Po mękach chyba dużo meczy zagrałem, ale ją dostałem. No, ale chyba i tak będę grał z tą lotnią, bo jest najfajniejsza chyba. Taka na skrzydłach jest cool. Jeszcze z tą często grałem. A to ma fajną muzykę na przykład. No i takie spadanie to jest tutaj, mam takie tylko rzeczy. O, i to jest jeszcze takie dziwne, bo za event dostałem te znaki. Kiedyś był taki, że... W sumie nie pamiętam, o co chodziło, ale chyba halloweenowy to był? Nie mam bladego pojęcia. No tańce to już wszystko to jest, tu jest dużo rzeczy po prostu, to może nie będę pokazywał wszystkiego. Także to by było na tyle z pokazywania. Teraz chyba bym przeszedł do gry. Nie wiem, jak jeszcze to zrobię, czy najpierw będzie gra, a potem pokażę, czy na odwrót. Także po prostu przejdę teraz do gry. Może zagram jedną, może dwie, zobaczę, jak mi pójdzie, nie? Nie udało się. Było blisko. Dobra, także wylądowałem sobie na tym. Na jakiejś fabryce. Ty, dupę, nie wiem, co to jest za miejsce. Ale wylądowałem i teraz może lepiej będzie, bo nikt nie będzie się ze mną strzelał na samym starcie. Ja sobie zlutuję spokojnie, bronki zbiorę jakieś, nie? O, o, o. Wow. Co to jest, bot czy co? To jest bot. Aha. No to nieźle, że się przestraszyłem bota. <laughs> Nie wiedziałem. Znaczy, mogłem w sumie przegrać, że sprawdzałem, czy to jest bot. Bo jakoś tak chciałem, nie wiem, skusiło mnie, żeby zobaczyć, to patrzyłem tylko, czy on mnie ustrzeli, czy nie. No jednak bot, chyba dużo jest tutaj botów po prostu, nie? No chyba, że to był normalny gracz. No bez obrazy, ale no słaby był. Ale raczej nie sądzę.
Oj, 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 oj. Jest akcja. Ja muszę stąd uciekać w trybie natychmiastowym. Albo zrobić coś takiego tutaj. Nie, dołem poszedł. Dołem. Dobra, gra raczej ostatnia, polecę sobie w nowe miejsce, bo trzeba odkrywać tutaj mapę, tak. Tutaj lądowanie awaryjne pójdzie. Trochę zepsułem, bo mogłem wcześniej wylądować. W ogóle dziwne, że tu nikt nie wylądował. W sensie zawsze ludzie lądują na miejscach, które są jakby proste do wylądowania takiego w miarę szybkiego. Potem zlutować i zabić wszystkich, co są wokoło. A najwyraźniej nikt nie ma ochoty. W ogóle ukryj się. A tu jak kliknąłem ostatnio ukryj się, to mnie gdzieś przeteleportowało, także na razie nie próbuję tego. Jak sobie zlutuję, to zobaczę, czy to tak działa. Słyszę gdzieś skrzynkę. Jakby... Ty. Nie gadaj. Nie gadaj, że to jest... A nie, dobra. Myślałem, że to jest przejście do tej... Jakiejś tajnej, ukrytej bazy. A to jednak nie jest przejście do ukrytej bazy. Dobra, czas zobaczyć, czy to tak działa. I... A. <laughs> Nie, to tak nie działa. Dobra, rozumiem. Zdaję sobie w ogóle sprawę, że to wszystko tak wygląda, że ja sobie gonię po mapce, mówię tylko i nic nie robię w sumie. Nawet nie ma jakichś fragów ani nic takiego. Ale no, ja się uczę dopiero, nie? Ja bym sobie nie wiem, którego wziął. Chyba sobie... Nie, tego sobie wezmę. Ten jest fajniejszy. Bo nim trzeba po prostu trafić, a on może ubić gościa na strzała. O, tam jest ktoś. Pa, awczył sobie. <laughs> Poszedł sobie i awczył. Dlatego się nie awczy w tej grze. Co to jest? Parasolka, co to jest? Ha? Kingsman. <gasps> To jest taka parasolka, co strzela. Tak czy nie? Otwórz. O kurde, ty. I szarża. <gasps> Tak, to jest ta, co strzela parasolka. Dobra, to ja ją sobie zostawię. Jeszcze może nie mogę blokować tak, że obrażeń nie dostaję. To hak wyrzucę. Hak mi nie jest potrzebny w sumie. Potek mama, to jest fajne, ty. Kurde, dobra. Tak myślałem, że ta parasolka strzela. Ale nie wiedziałem, że nią się normalnie tak raszuje, taką bombę się z niej robi. Dobra. Gdzie ktoś może być? Ja bym tam w ogóle poszedł odkryć teren, ponieważ jeszcze mam nieodkryty. No zawsze warto jest zobaczyć, co gdzie jest, nie? No to pamiętam czasy, sezony wcześniej, gdzie praktycznie nic nie było na mapie. Wtedy to wiedziałem, gdzie jest wszystko. Zawsze latałem na pomidora tam, gdzie był. Jak ktoś pamięta, to może powiedzieć. Chyba już nie zginę, co? Bo gdzieś tak działało, że nawet mogłeś się tak przesuwać i tak ginąłeś. Ty, tu są ci agenci tajni. To ja się przebiorę. Przebiorę się i wybiję tu wszystkich. Gdzie oni są? Mogą być w środku. <gasps> Ktoś tam strzelał. Nie mów, że pod spodem ktoś się strzela. Ta, pod spodem ktoś się strzela. Dobra. Pa, pa, pa. Nie, to bot. Kurczę, nie mów, że sobie zmarnowałem okazję. Myślałem, że to koleś tam biegnie. Tam jest!
Nie, to jest kolejny bot. Serio? To gdzie jest koleś, który tu stał? Oj. Dobra, to jest tylko bot. Wiedziałem, że tu ktoś będzie w środku. Wiedziałem, na dachu siedział. Wiedziałem, że tu ktoś jest. Kurczę, było blisko. Ale dobra gierka. Fajna gierka w sumie całkiem. Dobra, także to na tyle z tego pajacowania w tej grze tutaj. I co? Mam nadzieję, że do następnego razu. Yo.